Już jest, już jest zgulnięty.
Ale nie, powiem wam tak, byłem koneserem w chuj, nie?
Czego?
Wszystkiego. Jak leci.
Wielobranżowy chłopak.
Wielobranżowy.
Ja pierdolę.
<laughs> On załamany jest.
Bo ja nigdy.
Tak?
Naprawdę nigdy.
Znaczy, yy, mia, mia, powiem szczerze, miałem, miałem z tym problem.
I to jest mocne, no.
Ale wyszedłeś.
Wyszedłem oczywiście, ale miałem, miałem, z tym, miałem z tym problem, bo powiem ci, że stary, spotkałem, yy, spotkałem się z tym, nie?
Ale ze wszystkim wyszedłeś. Mhm.
Tym gównem generalnie, bo to gówno w chuj.
Słucham cię.
Yy, w, w momencie, jak wbiłem mocniej do branży, nie?
Co cię do tego skłoniło w ogóle, że tak, że tak wpadłeś w to?
Że, że wszyscy, że bez, że
Że generalnie chyba wszyscy po prostu...
Wszyscy to ty i też?
tak, tak, że to było po prostu coś takiego, że
Okej.
W zjeżdżalniach na róż.
zabawa nie mogła się bez tego, nie mogło być zabawy bez tego, nie?
Patrzcie to.
I ludzie zapraszali, wiadomo, nie?
Ale, ale oni ci to wbili tak do głowy?
Do...
Czy tak powiem, że słuchaj, to jest fajne, bawmy się z tym, czy...
Tak, tak, tak. Tak.
Nie no, generalnie impreza zawsze łączyła się z tym chyba.
Dokładnie, dokładnie.
I bo większość po prostu brała, to on chyba po prostu... On, on jest podatny na sugestie ludzi.
Ja jestem też bardzo podatny na tą sugestię, ale to, ale nie usprawiedliwiam tego, wiesz co?
I w chuj jest podatny. I ta, no ale to jakby tak, no ciebie ta podatność bardzo
Tak.
A ta podatność, a sytuacja ostatnia nie nauczyła cię tego, że podatność na otoczenie jest chujowa i, że tak powiem, nauczyła cię wiele?
straciła w tym, w tym momencie.
Yy, w ogóle, stary, to było coś takiego, że w momencie, jak już wiesz, przerwałem ten temat, nie?
Mhm.
To tylko w życiu, w życiu, w życiu bym, stary, nie wszedł w to, nie?
Ja się nie dziwię, że on tyle gada, jak on tak jest, e, co ty się leje?
<laughs> Dobry, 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 dobry.
Drugi raz bym w to nie wszedł, stary, bo to wiesz, ja w ogóle teraz przy, przy okazji tej afery to by to bad tripowało tylko, nie?
Mhm.
Pogłębiałoby to, wiesz, doła, nie?
Ale